Hej, cześć, siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z Minecrafta, z naszej ukochanej serii i, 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 i. Dzisiaj jest plan, żebyśmy sobie przygarnęli jakiegoś pieska, ale zaczniemy standardowo od zebrania jajka. Może tym razem, jak myślicie? No nie, ej, już chyba sześć jajek wyrzuciłem i z żadnego nie mamy kury. Kurczę. Dobra, skosimy sobie jeszcze pole wspólnie, bo chyba jeszcze tego razem nie robiliśmy. Zasiejemy sobie buraki na jednej całej rajce, taki jest plan. Eee, żebym nic nie zniszczył, bo nie chce mi się wracać po motykę. No właśnie, dobra, to jest to? Co? A nie, dobra, tylko pięć buraków? Nie, no okej, chyba to ma sens w sumie. Dobra, więc tutaj będą buraki. Mm. I tutaj pójdziemy sobie standardowo tym czymś. <laughs> Bo nie wiem dokładnie, jak to się nazywa teraz już. Pszenica, dobra. Pszenicą. Zbierzesz się? Nie zbierzesz się, dobra, to nie zależy mi na tym w sumie. Kura niestety nie chce mieć koleżanki, no przykro, bo w-, jakbyśmy mieli już dwie, to wtedy bym zrobił taką konkretniejszą farmę, a nie chce mi się ich prowadzać, wiecie, tak szczerze. No dobra, czyli tak, to żeśmy zrobili, to żeśmy zrobili. Idę wam pokazać domek, który już troszkę wykończyłem bardziej, który budowaliśmy w poprzednim odcinku. Skończyłem go tak, o, wiecie no. Nie, nie jest jakiś super ekstra wykończony, ale na pewno jest lepszy niż był. Tutaj widzę, że Kacper zrobiłeś niesymetrycznie. Tu są trzy klocki, a tam są dwa. O jest. No dobra, w każdym razie prezentuje się on teraz w ten sposób. Zobaczcie, myślę, że nie wygląda najgorzej. Jak na taki pierwszy domek, e, w tym nowoczesnym stylu chyba nie jest najgorzej. Będą lepsze, mam nadzieję. No, ale chyba jest git. Tu jeszcze wam pokażę od tej strony. Tu się wiele nie dzieje właśnie. Tu musimy coś wymyślić, bo tutaj jest taka pusta ściana. W środku zaraz wam pokażę. Nie szalałem w środku, nie robiłem nic w sumie, e, bo i tak wiadomo, że tam raczej się nie będzie wchodzić, bo one są takie bardziej ozdobne od zewnątrz. Także zrobiłem tutaj tylko oświetlenie. Tu taką wnękę. E, o, tutaj coś brakuje. Ewidentnie. Dobra. Taką klatkę schodową, <laughs> nie wyrzucaj tego. I tutaj tak, o, tu by planowo jest sypialnia, nie? Wiecie, tam z widokiem na to wszystko. Tutaj na góry, ładnie myślę. E, może kiedyś, może kiedyś, e, tutaj będziemy to wykańczać, ale chyba nie chce mi się. Wow, drzwi mnie odepchnęły. Dobra, myślę, że...
Nie jest zły, co? Nie jest zły. Mi się podoba. Znaczy... Tak, podoba mi się. <laughs> Dobra, plan jest, żeby dzisiaj mieć pieska. A żeby mieć pieska, to spróbujemy znaleźć go w wiosce. A jeśli nie, to pójdziemy dalej na poszukiwania. No i w końcu trzeba będzie chyba zająć się tymi krowami, bo one mi w końcu mogą uciec stąd. Jak na razie wytrwale czekają. Ja ich specjalnie nie zabijam, żeby właśnie je zagarnąć do mojej e, przystani. <laughs> Ale zobaczymy. Tutaj w poprzednim odcinku widzieliśmy pieska. Ciekawe, czy nadal... Znaczy pieska, no bardziej wilka chyba. Nie wiem w zasadzie. Hmm. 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 No olał mnie. Chciałem z nim pogadać. Hmm. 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 Bardzo mnie olewa, tak krótko mi odpowiada, widzicie? Hmm, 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 hmm. Powiedział, że piesek poszedł tam. Tak powiedział. A tu <laughs> widzę, była jakaś wybuchowa akcja chyba. <laughs> Ciekawe, czy wszyscy żyją. Dobra, no... Tutaj ewidentnie chciał nam ziomeczek pomóc, ale jakoś tak... Jakoś tak nie wiem, czy mu wierzyć, bo taki był trochę nieuprzejmy dla mnie, wiecie? Taki nieuprzejmy był. Tak nieładnie się do mnie zwracał. Jakieś tam, wiecie. Steve do mnie coś tam, Steve, Steve, Steve Chleb. <laughs> Nie wiem, o co biega. I w ogóle powiedzcie mi, czemu chleb tak na... Tak krótko jest syty, że tak powiem, że od razu głodnieje. Przecież żrę te chleby co chwilę, tak. No weź to, nie chcę tego tutaj kłaść. Halo, piesku, taś, taś. Taś, taś, piesku. <laughs> Ja pitole, kapity downie. Nie no, ej, fajnie by było go mieć, nie? Wziąłem specjalnie dużo kości. No ale chyba to nie wyjdzie. A jak to nie wyjdzie? W ogóle plan jest na przyszły odcinek dosyć ciekawy, bo wiecie, co chcę zrobić? Chcę zrobić farmę automatyczną, w sensie, że się automatycznie zbiera. Czyli, że puszczamy ją, wiecie, tak pod kątem, z tłokami na wodzie i woda potem to myje, sadzimy tylko i wszystko ładnie samo się zbiera. Tylko musicie mi dać znać, co ja potrzebuję na ten, na tłoki. Napiszcie mi w komentarzu, co potrzebuję na tłoki, bo ja już nie pamiętam. I crafting to może sobie znajdę w necie. I między odcinkami sobie to wszystko pozbieram. Porobimy tłoki i zbudujemy taką fajną farmę. I tą farmę chciałbym wybudować tam w tej górze gdzieś, której teraz już nie widać niestety.
Niestety już jej nie widać, ale tam są takie fajne góry, które wam pokazywałem niejednokrotnie z okna. I tam byśmy zrobili taką kopułę. I za tej kopuły byłoby widać właśnie taką wielką farmę, bo już tych nasion mam multum. Także moglibyśmy sobie pozwolić na takie coś. Yy, I chodzić tam, wiecie, raz na jakiś czas, ale tak już naprawdę wtedy dużo tego zebrać, nie? Bo to będzie to troszkę dalej od domku. Ale kurde, najgorsze jest to, że ja nie widzę piesiunia. Halo. Kici, kici. <laughs> No kurde. Gdzie jest piesek? To niedobrze. Chciałem na tym odcinku znaleźć sobie pieska i sobie z nim wędrować już. Opiekować się nim, zostawić go w domu czasem, żeby pilnował chałupy, a nie takie coś. A tu co? A tu go nie ma, uciekł sobie. Jeszcze tamten nas okłamał, bo pokazał, że w tamtą stronę. Hmm, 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 hmm. A dupa. Nie było go tam. <laughs> Ja mam narąbane w głowie czasem, nie? Zobaczcie, jak nasza chałupa się tam prezentuje. Idziemy na górę. No i co? No i oczywiście przypominam wam o łapce w górę. Przypominam wam o subskrypcji. Przypominam też, żebyście wybrali kolor L E D ów, który będzie w następnym odcinku. E, jak się wystraszyłem. Bo wiecie, bo fajnie by było, jakbyście wybrali. W sumie mam jeszcze pewien pomysł, żeby wykorzystywać białą wełnę mm, do budowli. Przez to źle zrobiłem, że jej nie ostrzygłem, a potem ją zabijać dla mięska. Pajak żre, ty, pajak żre. Kto ci pozwolił to żreć, ten śnieg? Chodź tu. Jezu, na hita ją wziąłem. No jakaś słaba była już chyba. Biorę ją. Nie podchodź do mnie, bo mam cię na hita. Bandyta. Kapi bandyta. <laughs> Dobra, czekajcie. Eee, zarżniemy, znaczy oczywiście przytulimy te świnki. Przytulimy je moim mieczykiem. O kura, to może dzisiajko. Jezus, jak poszybowała tej. Poleciała jak... No, nieważne. Dobra, bo już się noc robi, a ja mam przypał. Piesku. O kurka, dajcie mi jajka, bo chcę mieć swoją kurę w domu. Dużo was tu. One idą na nasiona? Chce mi się ją prowadzić tam? Nie chce mi się jej tam prowadzić, wiecie? Co by tu wywalić, co mi jest zbędne, to mi jest zbędne. Ale to nie to chciałem wziąć, chcę to. To, to wziąłem? Czy ja buraka wywaliłem? Tak. <laughs> Dobra, chodź tu, kura, będziemy cię prowadzić. To będzie bardzo y, mozolna praca. Ale gdzie ona poszła? Halo?
Halo! Kura! Tu już jesteś, no dobra, ho. Dam ci trochę, żebyś szła za mną, co? Chodź, dostaniesz więcej. Tylko nie zgiń, a nie, ty możesz latać w sumie, to git. Dobra, i ten. Sytuacja będzie wyglądała tak, że skoro nie będziemy mieć psa, to przyprowadzimy sekurę. Tylko że ona już się zgubiła, tak? Malutka. No ona tam stoi, czy mi się wydaje? No stoi tam. No nie wierzę w nią. Nie wierzę w... Co za maciora. Znaczy, koleżanka. Idę po ciebie, maleńka. No chodź, widzisz? Widzisz? Chodź. No super. Chodź tu, co się boisz? Ja ci pomogę, nic się nie przejmuj. Chodź, Krysia. O, będziesz miała na imię Krysia, co? Możesz być Krysia? Kto lubi Krysię, niech zostawi łapkę w górę. Krysia jest troszkę... Troszkę nieogarnięta, widzę. I boi się wysokości chyba. Chodź, Krysia, chodź. Idziemy. Zabiorę cię na moje salony, co? Będziesz miała koleżankę. Stefana. Znaczy nie, Stefan już jest. To będzie Krysia i... O, zaproponujcie w komentarzu imię dla partnera Krysi. Co to taktyka? W sumie kroki, tak? To niezłe masz kroki, Krysia. <laughs> Dobra, Krysia zaraz będzie nasza. A wy, tak jak mówię, zostawcie łapkę, suba i napiszcie, jak ma mieć na imię jej partner. To ja rozważę wszystkie propozycje. A tu już wszyscy do nas idą, Krysia, więc musimy się spieszyć, wiesz? Krysia, chodź. Chodź, nie ściągaj butów, chodź! Chodź, Krysia, chodź, bo one mogą ci coś zrobić? Tam jeszcze ten debil czarny. Znaczy... No. Żebym Krysi czasem nie uderzył przypadkiem. Ja słyszałem, że on już podniósł dirta właśnie tam za mną. Tak, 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 on odwala manianę. Nie patrz na niego, Krysia. Krysia, nie patrzymy na niego, wiesz? <laughs> W ogóle, jak wam się podoba mój nowy fotelos? Jak jeszcze nie widzieliście y, unboxingu. <gasps> Uderzył Krysię? Czy on uderzył Krysię? Idź stąd! Krysia, chodź, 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 Krysia. Chodź, przepraszam. Musimy stąd wyjść. Jeszcze nie widzieliście unboxingu fotela i prezentacji, to jest na kanale. Właśnie dzisiaj wlejechała o dziesiątej. Krysia, no chodź! Nie olewaj mnie, Krysia. Idź stąd, ja tutaj Krysię podrywam. Chodź, chodź. Chodź, malutka, chodź. Ej, no cały odcinek nam zajdzie na zaprowadzeniu Krysi do domu, nie?
Chodź. Yy, I ten. To obejrzyjcie odcinek koniecznie, jest na kanale, dzisiaj rano wjechał. I jak wam się podoba, miałem fryzjera. <laughs> Co? No kurde. I w ogóle tam, widzicie to? Tam są takie trzy pudełka. Jak myślicie, co to? Myślę, że większość wie, co to. Też możecie dać znać w komentarzu. Dzisiaj... O! Nie, Krysia, uciekaj! Krysia! Krysia, uciekaj! Krysia! Jezu, zabiłbyś mi Krysię! Nie, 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 muszę was tutaj porobić. Krysia, odsuń się! Krysia, wariatka. Ja wiem, że ty jesteś wybuchowa dziewczyna, ale... On jest trochę bardziej wybuchowy. Nie, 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 nie rób mi tu dziury, downie. No gin! No co? Jak? Ile on ma H P? Kurde. Co za debil, co za debil, co za debil, co za debil jeszcze, jak tam była Krysia. Ty kurde, ja, ja. No rozpieprzył mi pół chałupy, no. Znaczy no, chałupy to nie, ale... Idź ta stąd! Krysia! Krysia! Jesteś tam, jesteś tam, Krysia żyje. Chodź tu, debilu, jak cię za chwilę biorę na łeb, nie? Chodź tu! Gin! No nie! Kurde! Jak żyć? Powiedzcie mi, jak żyć? Gdzie jest jedzonko dla Krysi? Buty mi się aż popsuły z tego wszystkiego. Aż wyskoczyłem z butów od tych wybuchów. Chyba. Krysia, idziemy do domu. Zaraz to będziemy naprawiać, ale to jak już Krysię zaprowadzimy. Krysia, chodź. Dobra, Krysia, widzisz, ja dla ciebie poświęciłem swoje życie. Chodź, Krysia, chodź. Idziemy, bo jeszcze trochę drogi przed nami, a już dużo żeśmy narozrabiali, wiesz? Wszystko dla ciebie. Chodź. O, idziesz, widzę, grzecznie idziesz, chodź, chodź. Krystyna, sytuacja była nieciekawa, wiesz? Ale twoje zachowanie było godne pochwały. Odsunęłaś się na bezpieczną odległość, zadbałaś o swoje życie. Teraz y, tutaj zrobimy ci koleżankę, wy mi zrobicie małą Krysiankę. Znaczy nie wiem. I ten. I będę szczęśliwy, bo będę mógł was potem, wiesz, Krysia, wiesz co jest pięć, nie? Wiesz co jest pięć? Chodź. Chodź, tu już czeka twój kolega. Widzisz? Oczywiście teraz będzie jajko i z tego jajka wykluje się, zobaczycie, że się wykluje normalnie. Normalnie z tego jajka się wykluje kura, zobaczcie, patrzcie.
Nie, masz szczęście chociaż. Krysia, nie, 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 ja może ci się nie spodobał twój amant, ale mnie to nie obchodzi, wiesz? Nie, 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 mnie to trochę nie obchodzi. E, ty tutaj musisz, czekaj Krysia, słuchaj, sytuacja wygląda tak, że Krysia chodź. Chodź, chodź. Chodź, nie ściągaj butów, chodź. Nic się nie stresuj. Dobra, e, musimy zrobić tak. Zrobić tak. No i git. Trochę was zrobiłem w bambuko, ale... No, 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 come on, pocałujcie się. No, mamy to! Uhuhuhu. No i, i git. Patrzcie. Mały, tobie też mogę dać? Mogę. A żryj tam, rośnij. Super. Jakby teraz rodzinka, widzisz Krysia, co ja ci tutaj przyprowadziłem, znaczy kolego, kogo ja ci przyprowadziłem? Ty teraz jesteś głową rodziny, tylko wybierzcie mu imię, bo widzicie, nawet nie wiem jak, nie wiem jak mam się do niego zwracać. Da się zrobić kanapkę z burakiem? <laughs> Da się zrobić? Dajcie znać. Dobra, tej, to będziemy musieli jeszcze jakąś farmę tutaj ogarnąć fajniutką dla mojej rodzinki. Aaaa! Co ile ja im mogę dawać, żeby, wiecie, ten teges? Bo nie wiem. Dobra, idziemy tam zalepić teraz tam sytuację, bo jest nieciekawie, tam się trochę narozrabiało. Ważne, że Krysia już tutaj polubiła się ze swoim kolegą. Ma już nawet małego tutaj koleżkę i, i to jest najważniejsze. Ważne, że, że się dogadują. Mam nadzieję, że nie będą się kłócić, bo jednak po sąsiedzku, wiecie, jak będą się kłócić, to będą mi hałasować. Nie mogą się kłócić, bo nie będę mógł spać po nocach. Dobra, czekajcie, trzeba to zalepić, bo jak to wygląda. Ja nie wiem, kto to kurde tutaj taki wybuchowy. Jeszcze mi dirtu braknie, no przecież. Czekajcie, to do prawej trzeba podnieść. <clears throat> No nie, musimy iść do chaty z powrotem. Musimy iść po dirta, bo przecież... Zamknij się tam! Oh man. Oh man. To odcinek dzisiaj był bardzo, wiecie, mm, konkretny. Byliśmy po Krysie. E, mieliśmy przyjść z psem, wróciliśmy z kurą. Jeszcze źle poszedłeś. Także prawie zgodnie z planem. Myślę, że bardziej wam się podobało to, niż chyba jakbyśmy psa przyprowadzili. Tak mi się wydaje. Ale dajcie znać, jak co chcecie. Znaczy, no. Czekajcie, bo musimy się ogarnąć. Nasiona tutaj. Krysi już dzisiaj chyba żadnej innej nie będziemy przyprowadzać.
Dobra. Mm. Co tu jeszcze mogę zostawić? To możemy zostawić, bo tego już mamy dużo. E, jedzonko, jedzonko to było tutaj. Trzeba by je potem przerobić, ale to na spokojnie. To jest to, to jest to. Musiałem, wiecie, przemyśleć sprawę. Tu buraczki też, buraczki, buraczki. E, to nie. To w sumie możemy zostawić, bo jakbym zgubił, to przyps. Tu jest wszystko, czyli wełna to... O, o tak. Co tu jeszcze możemy wrzucić? To możemy wrzucić. E, to się przerobi na chleby. Kości. Właściwie kości jakieś przy sobie będę miał, bo jakbym psa spotkał. To wiecie, co jest pięć, nie? Najemy się i idziemy to zalepić. Taki jest plan na końcówkę odcinka, bo to już takie pięć minut zostało w sumie. <clears throat> Niestety, no. Wbrew pozorom niby nie zrobiliśmy nic, a działo się dużo, nie? Patrzcie, jaka ściana, kurde, kapi bogacz. Kapi bogacz, co robi ty? Zabudował się. Dobra, czekajcie. Eee, albo wiem, co zrobię. Będziemy jechać na dwa jeziora. Tak jakby. I tu to już więcej nie chcę, bo tu już jest za grubo, mi się wydaje nawet, wiecie? Więc zrobimy jeszcze w tamtym miejscu, gdzie zaraz zalepimy. <clears throat> Bo tam nic to nie przeszkadza, też będzie ładnie wyglądać trochę. Tam jakiś debil się pali. <laughs> O, drzewko mi wyrosło. Kolejny rodzaj drzewek też mi wyrósł. Także koks, mamy już praktycznie wszystkie drzewa koło siebie, no oprócz oczywiście tych wielkich tropikalnych poczwórnych, ale to chyba się nie da wyhodować tutaj. Czy da się? Bo tę taką maciorę wielką też bym tu chętnie postawił, tylko musimy znaleźć. Musimy ją najpierw znaleźć, a to nie będzie takie hop. Właśnie, możemy iść kiedyś na wyprawę w tropiki. To jest te tropikalne takie, nie? Chyba to się nazywa. W sumie nie wiem. Nie. Serio? No nie. Dobra, zrobimy tak. Oszukamy trochę system. Ale nikomu nie mówcie, dobra? Najgorzej jak będę tu kiedyś coś budował, to się zdenerwuję sam na siebie. Bo wiecie, będzie tu japa i tak i będę musiał ją i tak zakleić i tak. Ale jak teraz jest git. Dobra. Mm. Dobra, musimy się pozbyć tej jednej ziemi. I zrobimy tutaj coś takiego, o, coś takiego, tego. Właśnie też mi daliście znać w komentarzach, że mogę to stawiać też na ziemi. Dziękuję bardzo, bo nie wiedziałem, myślałem, że tylko na piasku, poważnie. Także dziękuję bardzo. No i zobaczcie, jak za dnia ładnie domek wygląda. Podoba mi się. No i znowu jestem głodny, przecież ten chleb jest do bana, on nic nie daje, nie? Ten chleb to przecież ja myślałem, że jak mam stak, to mi starczy do końca serii, a ja ten stak to zjem w dwa odcinki chyba. Dobra. Więc tak. To mamy, mamy Krysię, mamy... W sumie to tyle. W sumie to w tym odcinku naprawdę mało żeśmy zrobili, a bardziej wam pokazałem, co ja zrobiłem i po prostu zginąłem. Ale było wybuchowo.
To nie było zabawne. Znaczy, wy pewnie się uśmialiście, ale ja nie. Dobra, faktycznie trzeba by znaleźć jakieś tropiki, ale nie wiem, w którą stronę iść, bo byłem w każdą stronę i to tak grubo, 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 grubo w każdą stronę się przeszedłem. I nigdzie nie było żadnych tropików, a fajnie by było mieć takie drzewko, nie? Co wy myślicie o tym? Chyba fajnie by było mieć takie drzewko. Czy nie? Jakbyśmy to posadzili takie wielkie drzewo? Gdzieś tam właśnie, albo... No w każdym razie, albo tu gdzieś w tym lasku takie wielkie i na tym wielkim drzewie zbudować domek. No nie? Bo plan był tam. A bo tam jest jeszcze większy, czemu ja go nie widziałem? Bo tam zacząłem budować i do tego też was muszę tam kiedyś zaprowadzić, albo jeszcze dzisiaj was tam zaprowadzę. Bo tam był projekt, który... Jakby wam to powiedzieć... Projekt bez projektu, czyli zacząłem budować i tak no bez sensu to wyszło trochę i będę musiał zacząć od nowa, albo po prostu bardzo ładnie go wykończyć. Bo tutaj zrobiłem na razie tylko podłogę i taki koncepcik, nie wiecie o co chodzi. Ja was tu przyprowadzę. Kombinowałem tutaj, ale potem musiałem iść i, i został w takim stanie. W sensie on jak, no jeszcze zaczął się niszczyć, bo nie ma połączenia z drzewem, także spoko, już w ogóle koks. No, tu miał być taki tarasik z widokiem właśnie, ale ładnie ten domek wygląda. Serio, podoba mi się teraz, jak tak patrzę z góry, spoko jest. No i tutaj mamy naszą farmę, naszą śmieszną, znaczy śmieszną farmę, w sensie naszą wioskę, która się rozbudowuje. Eee, o, kto na przykład chce, żeby to był jego domek, to niech odpowie na wszystkie pytania z poprzednie, które zadałem w tym odcinku. Nie powiem jakie, bo jak ktoś sobie przewinął, to już dupa, to musi obejrzeć cały, bo było pytań sporo. Także jak ktoś odpowie na wszystkie pytania e, z odcinka i napisze swój nick, że on chce ten domek, to ja wybiorę spośród tych osób, a pewnie będzie ich mało, także masz duże szanse. I na tabliczce nad drzwiami będzie twój nick. Także to jest spoko opcja, każdy domek, który wybuduję, będzie należał do was. No chyba że w końcu wybuduję taki, wiecie, taki fist, który stwierdzi, że jest mój i koniec, i będzie tam K cztery P jeden, ale yy, myślę, że spoko opcja. To kto chce ten domek, to odpowiadajcie. Także spory komentarz musicie dosyć napisać yy, i swój nick na końcu i ja będę wiedział. Może będzie twój, jeżeli ci się podoba, jeżeli nie, no to nie wiem, możesz potem go sprzedać na przykład. Tak o. <laughs> Dobra, yy, no i tak, no i tu trochę chcę zrobić domek, ale chyba jednak go usunę i zrobimy ten domek tutaj, bo to drzewo jest większe i ma więcej możliwości, bo ma fajne te, tu by mógł być taras, tu by mógł być domek. Ja już to widzę, ja już to widzę i... No właśnie.
Czyli tak, w następnym odcinku prawdopodobnie weźmiemy się za farmę, ale nie obiecuję, bo ja zauważyłem, że ja dużo mówię, a w następnym odcinku już zapominam, bo nagrywam sobie na zapas, czy tam coś, czy tam nie nagrywam i właśnie dużo czasu mija i zapominam, co miałem robić, więc nie obiecuję, ale postaram się zrobić farmę, o ile ogarnę na te tłoki, a jeżeli nie, to tutaj będzie się działo na tym drzewie coś fajnego. A jeżeli będzie coś innego, to będzie coś innego. Wiecie, ze mną jest różnie. No, dzisiaj było, było wybuchowo, było bombastycznie. Mamy mm, Krysię, mamy nową rodzinkę na chacie. Yy, zrobiłem bardzo mało, ale było fajnie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. A jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, tam na dole ten czerwony przycisk, bo lecimy po dwadzieścia koła do końca wakacji. I to tyle. No i zapraszam was na odcinek z tego fotela, bo całkiem spoko chyba wyszedł, nie jakoś super, ale chyba wyszło fajnie. Także jeżeli jesteś zaciekawiony moim nowym fotelem, to ostatni film na kanale. Przedostatni teraz. No, dobra, dzięki za oglądanie, trzymaj się, byku, czy tam wariatko. Wiecie, taka pozytywna, nie? No, trzymajcie się, cześć!